Dawidzie, jadłeś dzisiaj śniadanie?
Nie.
To bardzo źle.
A ty?
Też nie.
Dobry wieczór, kochani. Jest niedziela, dwudziestego drugiego listopada i godzina dwudziesta.
Tak jest! Witamy was serdecznie. To jest Dawid Klawikowski, a ja jestem...
Patryk Paul.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o jedzeniu śniadań.
Jesz śniadanie?
No właśnie o to chodzi, że nie jem. I teraz nigdy nie jadłem, ale tak sobie myślę.
Nigdy. Nigdy nie jadłeś śniadania?
Nigdy. Znaczy, nigdy nie jadłem śniadań. To, to, tak, yy, taki zwyczaj. Zwycz, zwyczajowo, tak.
Zwyczaj, taka tradycja.
Wstawałem i zawsze, zawsze wszyscy mi mówili: zjedz śniadanie, najważniejszy posiłek dnia.
No.
Babcia mi tak mówiła, mama mi tak mówiła, Basia mi teraz tak mówi.
No. No.
A ja zawsze mówię, rano nie jestem głodny. I teraz chyba wiem, czemu jestem głupi.
Jesteś głodny teraz?
Teraz <laughs> jestem głodny, bo jest wieczór, a wieczorami uwielbiam jeść. Do czego dążymy, Dawidzie? Może powiesz naszym widzom, do czego dążymy, albo o czym mówimy?
To dzisiaj to taki program na poważnie, z przesłaniem.
No, no, z przesłaniem. Jedzcie śniadania, nasze przesłanie. Jedzcie śniadania, będziecie mądrzejsi. Dietetycy, dietetycy.
<laughs>
Dietetycy z Wielkiej Brytanii przeprowadzili badania na dzieciach ze szkół średnich, gimnazjalnych i podstawówek. Porównali wyniki w nauce dzieci, które jadają śniadania i dzieci, które tych śniadań nie jadają. I jak myślicie, Dawidzie, jaki był wynik? Kto wypadł lepiej?
No ci, którzy jedzą śniadanie.
Okazało się, że ci, którzy...
Nie my.
No niestety, w końcu wiem, czemu jestem, jaki jestem.
No niestety, też w końcu wiem.
No, tylko z tobą już się nie da nic zrobić. Wyniki tych badań jednoznacznie wskazują, że dzieci, które jadają rano śniadania, mają aż dwa razy lepsze wyniki w nauce od tych, których nie jedzą.
Czyli zamiast jedynki dostałem dwójkę.
No na przykład, albo ci dostają dwójkę, a ci czwórkę. Tylko nie wiem, co jest jak ci piątkę. Słuchajcie, powiem wam, że wszystko, co mama i babcia mówiły mi przez wszystkie lata, gdy żyłem na ich utrzymaniu, rozjaśniło się, one miały rację.
Zamknę się w sobie.
Tobie też mama tak mówiła?
Nastała jasność.
Dawidku, Dawidku, śniadanie.
Nie dziękuję, mamusiu, nie mam czasu.
Nie jesteś głodny?
Mm.
Ale to jest najważniejszy posiłek dnia.
Mm.
Nie zjesz.
Zupa?
To jest śniadanie. Zjesz czy nie?
Mm.
Nie jesteś głodny?
Mm.
Szkoda.
Mhm.
To jest najważniejszy posiłek dnia.
Wiem.
Słuchajcie, a więc jedzcie śniadania. Ten odcinek jest tak głupi, bo z Dawidem się nie da pracować. Tragedia, ale powiem wam szczerze. Jedzcie śniadania, bo będziecie mądrzejsi. To jest udowodnione, udowodnione naukowo.
I jeżeli nie chcecie zostać w przyszłości tacy jak ten oto chłopak, to jedzcie śniadania, bo wasza droga będzie kiepska, krucha i niezbyt długa. Słuchajcie, to było niedzielne bez sensu, bardzo krótkie, zwięzłe i na temat.
I bardzo bez sensu.
Wszelkie badania na ten temat możecie sobie zobaczyć, przeczytać, jeżeli umiecie język angielski, na stronie Uniwersytetu Cardiff, gdzie te badania zostały opublikowane.
W internetach.
Dawid już idzie spać, jest zmęczony i nie może ze mną żyć. Jutro nie zje śniadania, ja zjem, bo człowiek uczy się na błędach. Dzięki wielkie i widzimy się już w przyszły piątek o godzinie dwudziestej.
Miłego tygodnia, kochani.
I udanego poniedziałku. Nie zapomnijcie jutro zjeść śniadania. Na razie!
Cześć.
Ugh.